Witajcie w kolejnym dniu, w nowym tygodniu. Dzisiaj jest poniedziałek. Słyszycie mewy? <laughs> Nie wiem, czy to słychać, ale jest bardzo ładna pogoda dzisiaj. Mój outfit, top i spodenki, nie wiem, czy to widać. Mam dzisiaj na 13, więc mam jeszcze 2 godzinki luźne. Już się, powiedzmy, że ogarnęłam. Umyłam dzisiaj włosy i no i tam ogólnie się naszykowałam mniej więcej. Idę sobie teraz się tak przejść tylko tak tutaj, żeby się zorientować, czy coś nowego się pootwierało. I będę szła sobie na plażę, poczytać książkę trochę, bo mam 3 książki i jeszcze żadnej nie zaczęłam. Także pójdę na plażę, później sobie pójdę na jakieś jedzenie, żeby się akurat wyrobić do pracki po prostu. Także, no cóż, widzimy się później. Ale fajny vibe, nie wiem, no, mam dobry humor, jest godzina 21 i właśnie zamknęliśmy już na dzisiaj. Dzisiaj już koniec pracy. Idę teraz na pokój się przebrać, bo troszeczkę nie ukrywam, że zamarzam, bo mam, wiecie, outfit poranny <laughs> i troszeczkę zimno. Więc idę wskoczyć jakąś bluzę w spodnie i jeszcze idziemy z Jolą gdzieś tu się pokręcić. O nie, oko mi znowu łzawi. Wiecie, że od kremów z filtrem, w sensie te do opalania, ja i tak omijam, wiecie, oczy, a jak mi się tak trochę, nie wiem, podmuch jest wiatru, czy nie wiem czego, i mi się to tak dostaje do oka i mi serio oczy łzawią. Akurat teraz jest tak delikatnie, ale już nie wiem, jesteśmy tu od czwartku, dzisiaj jest poniedziałek i 3 razy mi już oko łzawiło, także no, ale ogólnie fajnie dzisiaj było. Ja cię, tak mi się podobało. W sensie mieliśmy fajnych klientów dzisiaj, mimo że był mały ruch. Nie ukrywam, że był mały ruch, co mi się nie podobało. W sensie, no, jest też spoko, bo jest odpoczynek, ale jednak mówiłam już to chyba, że wolałabym, żeby był ruch, ale było fajnie, fajnie.
Ty mało nagrywałaś dziś.
No mało, no bo cały dzień pracy. Jesteśmy właśnie na pizzy, mojej ulubionej, na którą zawsze tutaj chodzę. Tylko że ja biorę zawsze chicken, a teraz wzięliśmy margaritę i będziemy testować i oceniać, czy jest lepsza niż ta ostatnia. Będzie gigantyczna pizza, więc będziemy brać na wynos.
Zjadłyśmy pizzkę. Chyba dobra.
No nie umiem.
Oceniamy. Jest to pizzernia na Deptaku się nazywa. Ja oceniałam 9,5 na 10.
Nie, no drama.
Napoli oceniałam 6,5 na 10. Jola, ty też tak? Tak.
Tak.
<laughs> Tak.
Męczę się z Messengerem, ale...
Ta pizzernia wygrała. Głupi Messenger. Jaki klimacik. Tu masz sklepik, jak chcesz coś.
Ej, fajne.
Ej, to też jakieś latino. Nie chcesz do sklepiku? Tam był sklepik. Nie chcesz czegoś do picia?
Teraz mogę nagrywać.
No, przyszłam dzisiaj na jedzenie na wagę. Między 17 a 18 jest 50% taniej i za cały talerz zapłaciłam 13 zł. Mam frytki, jakiegoś stripsa, pieroga, kopytka i tutaj kaszę. Przetestuję, co z tego jest najlepsze i już będę wiedziała, co zamawiać. Także już jem, bo chyba mi ostygło. Ja właśnie przyszłam na plażę. Troszeczkę wieje. Myślałam, że będzie tutaj troszeczkę cieplej, ale zaraz gdzieś sobie znajdę miejsce i mam w planach pomontować vloga, poczytać książkę. O, zapomniałam, że jak jestem na plaży, to muszę mówić głośno. Czy po raz kolejny dzisiaj się przybierałam? Tak. <laughs> Już wzięłam ze sobą bluzę, wzięłam ze sobą kurtkę, bo już nie wiem, czy będziemy wracać na pokój, a jest już po prostu chłodno. No, także fajnie. Nie wiem, gdzie teraz idę. Nie wiem, idę się przejść. Wiecie, czego szukam? Szukam takiego naszyjnika z muszelek, żeby miał czarny sznureczek i duże muszelki. To są moje wymagania, bo znalazłam z małymi muszelkami, z jasnym sznureczkiem, ale żeby było taki, tak to nie znalazłam. A po prostu <laughs> widziałam u innych osób, jak to wygląda i najładniej wygląda właśnie ten czarny. I jak ja raz też przymierzałam chyba właśnie w Dziwnowie, to też mi się najbardziej podobał, więc będę go poszukiwać. Znalazłam z czarnym sznureczkiem, ale <laughs> małe muszelki, jest taki łamaniec językowy. Więc idę odwiedzić jeszcze kilka sklepów i dam znać, jak znajdę naszyjnik, bo chciałabym już go ubrać, by mi pasował tutaj do stylówki. Dobra, wchodzimy do wody. Prawie przy zachodzie słońca, jest godzina 20 coś. I chyba przyjdziemy dzisiaj na zachód słońca, jest to giga ładnie.
Ten dzień rozpoczynamy tym, że idziemy na plażę. Idziemy na plażę, jest taka gigantycznie ładna pogoda. Mam nadzieję, że trochę się może pokąpię, nie wiem. <laughs> Może wejdę do wody, jak nie będzie bardzo zimna. Także no, idziemy na plażę. Znaczy ja tutaj, wiecie, mówię w liczbie mnogiej, <laughs> ale mi chodzi, że ja idę na plażę, bo teraz Jola jest w pracy, ja mam później na 15 mam, musiałam się chwilę zastanowić. Dobra, ja już wróciłam z plaży. Ogólnie pogoda jest dzisiaj fajna, ale są chmury i były momenty, gdzie wiecie, całe niebo <laughs> było zasłonięte, w sensie słońce było zasłonięte przez chmury i bywało chłodno. No i tak się wzięłam, zabrałam, poszłam sobie jeszcze na loda i się przebrałam teraz i idę coś zjeść i powiem wam, chyba coś się dzieje, że od kilku dni <laughs> chodzi za mną kebab. Mam giga ochotę na kebaba, ale nie wiem. <laughs> Bo z drugiej strony poszłabym na coś normalnego. Jakiś taki, wiecie, normalny obiad. A nie ciągle fast foody i słodkości, ale się okaże, co wybrałam. Także jednak zdecydowałam się, że pójdę na coś normalniejszego. I była decyzja między kopytkami a makaronem. I wybrałam makaron bolognese. Porcja dziecięca. Zobaczymy, jaka to jest porcja, bo ja wiem, że ja tej dużej bym nie zjadła. I jesteśmy teraz... Znaczy jesteśmy... Czemu ja cały czas mówię w liczbie mnogiej? Jestem teraz na takim, wiecie, ogródeczku tu od pizzerni i to jest tak, wiecie, tak ładnie. I wybrałam sobie, wiecie, taki z takim daszkiem ładnym. Jest to porcja dziecięca, więc mam taki talerzyk słodki dziecięcy. Dzisiaj znowu jesteśmy na gierkach, teraz gramy w kosza i Jola mnie pobiła. Ma 70 punktów, a jeszcze połowa czasu prawie. A ja miałam 32.
Śmieję pewnie.
Wracamy z Bostonu.
Ta, na plaży.
Tak. Dzisiaj przełamujemy te bariery i dzisiaj byłyśmy na parkiecie.
Przełamujemy te bariery.
<laughs> Tak. Już dzisiaj było więcej młodzieży. Fajnie, fajnie. Wracamy, bo nie wstaniemy rano. Ja mam na <laughs> Jezu, ja mam na 9. <laughs> Jest, no w pół do 12 chyba jest.
Która jest o To idź pierwsza.
No po 10 po.
Idę właśnie na obiad i jest tak gorąco dzisiaj, że mnie tak boli dzisiaj głowa od tej pogody, w sensie, wiecie, jeszcze się nie przyzwyczaiłam do takich upałów, także no dzisiaj jest mocno ciężko. Idę, nie wiem, na coś na obiad i zobaczymy, co dalej, może na plażę pójdę. Przyszłam na plażę, postawiłam dzisiaj, nie wiem, czy w końcu to powiedziałam, że na obiad byłam na kopytkach, nie wiem, czy tam widać, ale są bardzo ciemne burze. Burze, tak. Są bardzo ciemne chmury, ale są... Czekajcie, bo tutaj mi dzwoni telefon, dobra, dokończę szybko. Mają być dzisiaj burze, dlatego nie wiem, czy się zaraz nie będę zbierać, ale jest bardzo fajnie, jakaś tam kolonia akurat idzie. Dobra, czekajcie, muszę odebrać telefon. Ma być pierwsza burza, odkąd my tu jesteśmy. Już trochę grzmi. Jest godzina 21 chyba 30 i pewnie słyszycie, jak leje. Jest giga burza, giga leje i sobie siedzimy w namiocie. <laughs> Super jest i oglądamy asortyment. Mówi... <gasps> Nie, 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 ja byłam family friendly wytnie się. Ale się błyska, dobra, trochę tak... Ja. Dobra, chyba trzeba lecieć trochę szybciej, Jola. O nie! Ja pierdzielę, ściągam buty, Jola. Ty?